Hej widzowie!
No, energia.
Tutaj Maksel. Będę robił dom dla PALIONA w LEGO. Ale pierw zaplanujmy. Tak, ale pierw zacznę od zaplanowania podłogi. Narysuję. To zbyt duża chatka nie będzie. To będzie płytka. Następnie zrobimy takie coś. Tu Lego, tu Lego, tu Lego, tu Lego, tu Lego, tu Lego, tu Lego. Oczywiście wiecie, pewnie będzie zastanawiacie się, jak to zrobię. Przecież to będzie wisieć w powietrzu. No. I jeszcze drzwi. No. Drzwi będą. I potem jeszcze dorysuję następny krok. Teraz lecimy do budowania i potem jeszcze wrócimy do malowania dalszego planu. Bęk. Widzowie, już jestem. Mówiłem bęk, żeby się przenieść. Dobrze. Mamy pół płytki. Myślę, że taka będzie idealna. Tu damy na razie. Na razie, widzowie, musimy zrobić podstawę, nie? Tak jak w domu. W dom buduje się, będzie się budować podobnie. O, pamiętacie z tamtego odcinka ten dom? To już trochę on przeszedł, tylko to nawet nie jest ten. <laughs> Widzowie, patrzcie, ile mamy płytek. I muszę wyjąć klocki, bo nie potrzebujemy płytek. Muszę wyjąć klocki, bo nawet nie potrzebowaliśmy tyle płytek. No, nie potrzebowaliśmy. Ale zobaczcie. Mam fajny trik na drzwi. Trik. Patrzcie. Przyczepi się takie coś. Okej. Zacznijmy od drzwi brązowych. I od tej musimy odczepić. Od tej budowli. Musimy to odczepić. Musimy odczepić to. A mam pomysł fajniejszy. To będzie takie wejście. Okej. Widzę. No. Na razie to będzie wyglądać Tak. A może w tym czasie przenieśmy się do naszego projektu. Co wy na to, widzowie? Okej. Pęk. Okej. Dobrze, teraz dalej musimy dorobić ten projekt. To już mam, zaznaczę. Tą część już mamy. Tego nie mamy. I jeszcze tu będą okna. Dwa okna. I jeszcze ona dorysuję takie, bo kiedy w odcinku jakimś będziemy tam Paliona burzyć w jakimś odcinku. Będziemy sprawdzać, jak twardy jest klocek Lego. Okej, a więc bęk, lecimy do tego. Bęk. Okej, bo skończyliśmy z teleportacji. A szczególnie widzowie jesteście? No, widzę, że tak. A, potem jeszcze będziemy robić meble, bo będziemy musieli w projekcie z tyłu robić meble. Bo muszą być też meble. <clears throat> Dobrze? Możemy nawet teraz się tam przeteleportować. Co wy na to? Tak myślałem. Dobra, bęk! Bęk! Już jesteśmy. Dobrze. Z drugiej strony teraz rysujemy meble. Tak. No, ale tu będzie jeden, tu drugi, tu trzeci. Będą tylko trzy meble. Tu będzie toaleta. Mam zamierzam to zrobić tak. Tak będzie to wyglądać. Oczywiście będzie z tego następny odcinek, bo to będzie trochę za długie. No i tak, będzie łóżko. I jeszcze będzie crafting. Dobrze, przenosimy się. Bęk! Bo robiliśmy meble. Teraz będzie oczywiście druga część. A ja cię. To takie nie będzie, ponieważ z tego będą aż 4 odcinki. Rozumiecie? Aż 4.
Bum. A w ogóle pamiętacie nasz projekt? Przenieśmy się do niego. Bang! Bang! Okej, patrzcie. Dobrze, mieliśmy toaletę, łóżko. Pamiętacie? A, crafting. Okej, lecimy. Bang! Bang! Okej. Zbudujmy toaletę. O. A jeszcze ten element tutaj. Trzeba do toalety użyć. Widzowie, chodźmy do projektu, żebyście zobaczyli, że 1 do 1 i jeszcze zbuduję crafting. Nie, craftingu. Okej, lecimy. Bang! Ej, widzowie, bang! Jesteśmy. I patrzcie, 1 do 1. Uwaga, teraz przenosimy się. Bang! Bang! Jesteśmy. Uwaga, teraz kładziemy toaletę. I teraz spróbuję zbudować łóżko. Tylko jakby takie coś zbudować. O, co tu? O, łóżko, patrzcie. Brązowe. Takie. No, wstawiamy. Tutaj. To będzie jakaś ściana. O Jezu. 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 O, łóżko zbudowałem. Nareszcie. Patrzcie. A najpierw porównujemy. Bang! Bang! Jesteśmy. No patrzcie. No, podobne. Takie samego nie udało mi się zrobić. O, jeszcze crafting będę musiał zrobić. A więc bang! Bang! Prawie zapomniałem, że będziemy robić jeszcze do tego crafting. Co jest ten domek? Cały czas tu stoi. W domu coś jest. Jakaś w tym domu jest. Co to za złoty klejnot? Włożę go w siebie. Okej. Wiem, jak to zbudować. Czyli wyczaruję za tym ma się pojawić crafting, tak? Zobaczymy, czy legenda mówi prawdę. Tak! Tak, mamy crafting, nawet nie musiałem budować. I patrzcie, 1 do 1. A teraz lecimy sprawdzić. Bang! Bang! Jestem! Dobrze. Już mamy crafting, więc no co, na dzisiejszy odcinek to będzie koniec. Ale poczekaj, jeszcze wmontuję i wtedy koniec będzie. Bang! Kolejni widzowie będą jeszcze z tego 4 odcinki, ale na dzisiejszy to już koniec. Ale będą jeszcze następne. Pa!